Zakończył się kolejny etap rewitalizacji sieradzkiej Starówki. Oficjalnie oddane do użytku zostały ulice Warszawska i Warcka. Rozpoczęta w marcu przebudowa była możliwa dzięki partnerstwu miasta Sieradz i powiatu sieradzkiego.
W momencie, kiedy padło hasło rewitalizacja, pojawiła się szansa zdobycia środków z zewnątrz. Wówczas wiadomą rzeczą było, że miasto jako miasto samo nie miało żadnych szans, żeby zakwalifikować się w tym programie. Musiało być partnerstwo z tego względu chociażby, że część ulic w obrębie Starego Miasta, to jest ulica Kolegiacka, ulica Warszawska, ulica Warcka, są przynależne do powiatu. Rozważaliśmy takie rozwiązanie, żeby przekazać miastu te ulice, natomiast proces przekazania z samorządu do samorządu to jest jednak około roku trwa.
Po pierwsze koszty, a po drugie organizacja tego wszystkiego. Jednak no tutaj powiat ma tą przewagę, że ma ten powiatowy zarząd dróg, który mógł bezpośrednio koordynować pracę. To jest trudność, bo to jest główna ulica wylotowa z rynku, zresztą dwie ulice wylotowe z rynku, więc w związku z tym no, problem organizacyjny. Miło, że mamy dofinansowanie. Dobrze, że się porozumieliśmy i zrobiliśmy każdy swoje, bo my te rzeczy, które infrastrukturę plus kanalizacja, a całą resztę powiat.
Rewitalizacja objęła nie tylko wymianę asfaltowej nawierzchni na granitową kostkę, taką jak na pozostałych uliczkach Starówki. Jest nowe oświetlenie, drzewa i krzewy i ostatnia z trzech bram symbolizujących dawne bramy miejskie. Wzdłuż obu ulic powstało 51 miejsc parkingowych.
Całkowity koszt 4 961 406 zł, natomiast wartość przebudowy ulicy Warszawskiej i Warckiej to kwota 2 331 000, z czego powiat sieradzki wyłożył ponad 2 miliony, miasto Sieradz 325 tysięcy.
Rewitalizacja ulicy Kolegiackiej, Warckiej i Warszawskiej została wykonana w ramach projektu Od elekcji Królów Polski do epoki internetu Sieradzka Starówka historycznym i kulturowym dziedzictwem regionu. Projekt uzyskał 71,7% dofinansowania ze środków unijnych. Jest szansa, że współpraca pomiędzy samorządami obejmie także inne części Sieradza.
Nowa wiadomość jest taka, że będziemy starali się wejść we współpracę z powiatem na zasadzie dodatkowych punktów, również finansowania kilku kilometrów dróg w mieście. My przymierzamy się do programu przebudowy dróg lokalnych finansowanych przez polski rząd.
Jeśli uda się pozyskać pieniądze z rządowego programu, w najbliższym czasie wyremontowanych zostanie około 3 km dróg w obrębie miasta.